Witam serdecznie, drogie lewki, na czytaniu tygodniowym. Już lecę hurtem, co by wam te horoskopiki powgrywać jeszcze. Na każdym powtarzam, że musiałam się przenieść, musiałam się przenieść, bo tam już nie mogę sobie popalić, więc tak naprawdę, a jeszcze jest okupywany właśnie w tej chwili taras, bo tam jest tak jaśniutko, fajniutko, bo to okno olbrzymie, a ja zostałam wygoniona, wygoniona z papierochami do kotłowni. Jestem niepocieszona, skarżę się wam. Pomocy, ratunku. <laughs> Nie, żartuję, muszę rzucić papierochy, bo kotłownia mi nie służy do palenia papierochów. Dobrze, moi drodzy. Chciałam na dworzu zrobić horoskop, ale za zimno. Wczoraj tak mnie wiało zatoki, że dzisiaj normalnie rano tak mnie bolały, że głowa mała. Lecimy. Co dla lwów? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. I co dla lwów? Obserwacja, czyli mamy obserwację dodatkowo. Lecimy co dla lwa. Lew coś zakończył, lew coś zakończył, idzie w świat z czymś, idzie, jedzie, musi się ruszać w tym tygodniu, coś zostaje odkryte. Słuchajcie, jeżeli powiem tak, drogie lwy, jeżeli, <clears throat> jeżeli jesteście z trygonem, słuchajcie, wodnym, to tak jakby coś zakończacie, coś postanawiacie odkryć, tak? Albo coś zostaje odkryte, jeżeli chodzi o trygon wodny, moje drogie lwy, ale jest, być może będzie to związane z finansami. Mamy tutaj pieniążki, mamy tutaj takie, ogólnie jest taka prawda, jest takie tydzień prawdy, tak bym powiedziała. I jeszcze obserwowanie, i jeszcze tutaj mamy tego szperusia, tak, mamy tego Gienka, mamy Gienka z mieczy, który mówi o tym, że no trzeba się przypatrzeć, tak, lub ktoś wam się przypatruje, lub wy się przypatrujecie komuś, pewnym sytuacjom, staracie się poprzypatrywać, ale jest to tydzień, słuchajcie, zakańczania pewnych rzeczy, pewnych rzeczy, pewnych znajomości, pewnych relacji, tak naprawdę odkrywanie, odkrywanie kart, to tak jakby odkrywanie kart życiowych, takich um, dewiz życiowych i myślę, że wiele lwów w tym tygodniu postanowi, po, pokaże, powiem tak, może nie tyle, że pokaże, ale może się okazać, że przyjdzie dobra propozycja, słuchajcie, nie wiem, czy kupna, czy sprzedaży, jeżeli się nad tym zastanawiacie i myślę, że dobrze wyważone decyzje, dobrze wyważone decyzje finansowe pozwolą Wam tak naprawdę o to zawalczyć, że akurat jest to, jest tam, mimo że mamy czasy, jakie mamy, tak, ale tutaj mi się pokazuje dobra perspektywa do e, ubicia jakiegoś interesu dla lwów, o tak bym powiedziała, i takie wyważone, bardzo, bardzo wyważone decyzje z Waszej strony. Powiem tak, coś fajnego, coś jest to tak jakby mm, Coś fajnego złapałybyście w tym tygodniu, drogie lwy, takiej energii świata, tak, takiej typowej. Poczułybyście się, jestem, jestem to częścią świata, tak, tego świata, wszechświata, bo tutaj się pokazuje, że będziecie energetyczne, bardzo fajnie energetyczne. Tak naprawdę waszej energii, jako chociaż ja uważam, że w świecie jest każda energia, więc tak naprawdę może być i wasza, bo poza tym to tak jakby wam brakowało tej waszej energii, albo miałyście jej tak naprawdę, drogie lwy, w nadmiarze i potrzebujecie tej stabilizacji. Potrzebujecie takiej stabilizacji, potrzebujecie emocji, być może potrzebujecie jakiegoś wyciszenia, ale jednocześnie też, bo macie wszystkie trygony, słuchajcie, wszyściusieńkie trygony są wokół was, tylko nie ma waszej energii, czyli waszej energetyki nie ma, czyli widocznie tej energetyki miałyście za dużo już i teraz potrzeba troszeczkę wymieszać czegoś innego, znaczy innych energii zmieszać. Natomiast jeżeli chodzi, słuchajcie, o finanse, finanse, finanse mają się nieźle, o tak bym powiedziała. Nie powinno być przede wszystkim źle. Jeżeli nie macie pracy, no to ją dostaniecie, bo ona jest. To tak jakby przyszła w tym tygodniu ta propozycja i tak naprawdę rzeczowo jakaś tam coś bardzo, bardzo konkretnego, słuchajcie, ale jednocześnie też jest tak, że możemy coś kupić, możemy coś sprzedać, a przede wszystkim wiele, ale to wiele lwów w tym tygodniu idzie za prawdą, idzie, będzie goniło za prawdą, tym bardziej będziecie tutaj jeszcze szperusiowało, obserwowały lub to ktoś was będzie obserwował. Być może chodzi o lepsze stanowisko, być może o coś... Jest jakiś przekaz, jest przekaz dla lwa taki, moim zdaniem jest taki, że tak jakbyście były obserwowane jako ktoś do wyższego stanowiska, ktoś do innej, lepszej pracy, czy, ale tak mi się, tak mi się tutaj i tutaj będzie takie pokazanie, pokazanie swoich racji, być może zostaniecie poproszeni o to, żeby je właśnie te racje swoje przedstawić i tak jakby to było dla was no, takim awansem, tak awansem ogólnie życiowym, gdzieś tam w tej hierarchii, w tej hierarchii takiej życiowej, być może emocjonalnej, no bo to już Państwo musicie sobie to pod siebie podłożyć. Idziecie do góry. Myślę, że pójdziecie do góry w tym tygodniu, bo jest oto walka, tak jak jest efekt, jeszcze tego nie widzę, ale to idzie w świat. To wychodzi ze świata, to przychodzi ze świata do Was, więc tak naprawdę są to bardzo pozytywne karty. Jeżeli chodzi, moi kochani, o zdróweczko, to tutaj bym powiedziała tylko kucie. Kucie i jakieś, być może jest to nadciśnienie, być może jest to, ale jest to coś związane z obiegiem krwi, tak, w organizmie i tutaj na to trzeba uważać. No i mamy tutaj jazdę. Jazda, jest ten galop, żeby się nie spieszyć, nie spieszyć się, robić pewne rzeczy troszeczkę wolniej, z tego względu, że mamy dwa konie. Dwa konie mówią o tym, że no, możemy być nieuważni na drogach, więc na to, moje drogie lwy, najbardziej w tym tygodniu uważamy. Pozdrawiam, kochani, serdecznie, nic złego się nie zadziewa. Coś będziecie obserwowało, o tyle mogę powiedzieć przez cały tydzień, lub będziecie obserwowane pod kątem, ale macie piękną kartę. Karta świata jest kartą ochronną, która będzie od samego początku Was chroniła, moje drogie lewki. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Do usłyszenia na kolejnym czytaniu. Hej!